Dzień dobry. Dzisiaj poniedziałek, jest godzina 18:09 u nas. Jak nam minął poniedziałek? Jak wam minął poniedziałek? Mi? Nie za dobrze. Mi nie za dobrze. Pół popołudnia dzisiaj mnie cofało. I od razu mówię, nie jestem w ciąży. Na pewno nie jestem w ciąży. Ale po prostu takie jakieś rewolucje mi się dzieją w żołądku, że to jest jakieś coś nie do pomyślenia. Nie wiem, czy po prostu zaraziłam się, bo Oliver miał chyba to samo w sobotę, czy po prostu coś zjadłam i mi to zaszkodziło, bo byłam w pracy, rano wszystko było ok, poszłam na lunch, zjadłam jogurcik, bananek i kurna chrupeczki i potem się zaczęło. Także nie wiem o co chodzi, ale zaraz pójdę sobie zrobić gorzką herbatkę, bo mama do mnie mówi, mama w ogóle do mnie dzwoni, mówi, ty weź sobie łyżeczkę, daj sobie na nią cukier i zamocz to wszystko amolem i to tak zjedz. Ja myślę, kobieta zwariowała. No gdzie? No gdzie? Przecież to mi kurna wypali wszystko od środka. Także wydaje mi się, że nie jestem wystarczająco odważna, żeby to zrobić. Co jeszcze? Chłopcy jutro wracają do szkoły po ponad 2 tygodniach wolnego. I to jest najgorszy taki czas moim zdaniem. Nienawidzę, jak oni muszą iść do szkoły. Ja naprawdę uwielbiam, jak oni są w domu. Wydaje mi się, że wtedy nie ma takiego nacisku na nic i wszystko jest tak bardziej, ja nie wiem, jakiś taki większy luz jest w domu. No i poza tym te dzieci zaczynają szkołę tak szybko, że rodzice nie mają wystarczająco czasu, żeby się nimi nacieszyć. No ale cóż, tutaj nie pamiętam jak jest w Polsce, ale tutaj jak dziecko nie przyjdzie do szkoły przez 10 dni, tak bez przerwy, to dostaje rodzic karę. Ta kara jest dawana za rodzica, czyli tak jak nas jest dwójka, ja z Chrisem, dostalibyśmy 80 funtów za osobę, czyli 160 funtów za ta cena. To jest po prostu jakiś szok. A jak zabierzesz już dzieci w ciągu roku, to dostajesz tą karę. Jak chcesz zabrać dzieci na wakacje, właśnie w wakacje, to cię skasują nie wiadomo ile za miejsce, do którego jedziesz. I to kurna się nie da wygrać. Nie wiadomo co wybrać, co by było lepsze. Często ludzie też zabierają z takich osób, które ja znam, zabierają swoje dzieci na wyjazdy gdzieś właśnie w czasie roku szkolnego, bo nawet jak dostaną karę, to i tak im to wyjdzie taniej. Ja wiem, że wtedy nauka dziecka ma na to wpływ, ale pomyślcie, ile ci ludzie, rodzice zaoszczędzają pieniędzy. Ale dobra, my tutaj nie o negatywach, nie o negatywach. Powiedzcie mi, jak minął wam wasz poniedziałek. Co jeszcze? Jutro Chrisa urodziny i my już Udekorowaliśmy mu pokój wczoraj w niedzielę i miał torcika i miał prezencik, chociaż na jutro przygotowałam mu buteleczkę czegoś. On jeszcze jej nie widział, bo wiecie, jak to zrobiłam? Po przyjściu do domu wsadziłam do pralki. Wsadziłam tą butelkę do pralki i tylko się modliłam, o Boże, tylko żeby nie włączał ani nic, żeby, wiecie, żeby nie chciał nic tam wsadzić do tej pralki. Także przygotowałam to już, chłopcy malują mu kartki z okazji urodzin. No i co? I to tyle. A, i jeszcze głównym prezentem są bilety na Goodwood Festival. Nie wiem, czy kiedykolwiek to mówiłam. Chris ma obsesję na punkcie aut. Auta sportowe, klasyczne, kurna, wszystko. On ma na ten temat obsesję, tak samo jak i moje dzieci. Także wiem, że no, zadowolony jest. Będzie z tego prezenciku. Znaczy jest, bo już mu powiedziałam, że to jest jego prezent. I festiwal jest dopiero w lipcu, więc wiem, że jeszcze sporo czekania. No ale kurna, no co ja zrobię? Co ja zrobię? Byli na tym festiwalu już 2 razy i za każdym razem wrócili zachwyceni. Zachwyceni dosłownie to, jakie auta tam były. Chris w tamtym roku widział swojego idola Matt Armstrong, którego ogląda kurna na YouTubie i powiem wam, jak ja tylko słyszę ten głos, ja myślę, ja pitole, chłopa nie ma do końca wieczoru, bo on się tak wciąga w oglądanie tych filmików, że to jest szok. Mam nadzieję, że wy się tak wciągacie też w moje. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję. No i co jeszcze wam powiem? No nie wiem, jutro znowu idę do pracy. Mam jutro krótszy dzień, bo tylko 7 godzin. I potem mam 2 dni wolnego. 2 dni wolnego. No i co? Powrót do normalności. Wydaje mi się, że to będzie na tyle, bo naprawdę czuję się dzisiaj taka, jakby wszystko ze mnie zostało wyssane dosłownie, cała energia, no wszyściusieńko. O jedyne, o czym marzę teraz, to żeby się położyć i kurna iść spać. Kamerka póki co, jestem zadowolona. Założyłam sobie wcześniej kurna wide angle lens, nie wiem jak to się nazywa, to szkiełko takie i normalnie pokój był taki, takiej wielkości był pokój, no ale ściągnęłam i jest ok. Bateria, powiem Wam, że nie jestem pewna, czy trzyma aż tak długo, bo naładowałam ją wczoraj do 100%, a dzisiaj ma już chyba jakieś 37, a wcale tak dużo nie nagrywałam. Co prawda zajęło mi trochę, żeby ogarnąć, jak to kurna działa. Pytał, co to jest za kamerka i to jest DJI Pocket 2 Creator Combo. To jest o to tutaj.
Tak to wygląda. Powiem Wam, że jakość obrazu jest naprawdę, <gasps> naprawdę super. Mamy tutaj też w ogóle GoPro. To GoPro to jest chyba czwórka. Kupiłam Chrisowi... Nie, piątka. Hero 5 to jest. Kupiłam to Chrisowi, Boże, 7 lat temu. 8. 8 lat temu mu to kupiłam na jego urodziny chyba, z tego co pamiętam. I mimo tego, że mówią, że to jest wodoodporne, jego nigdy nie była w wodzie, bo się obawiamy, że się właśnie zepsuje. <laughs> Ale właśnie o czym mówiłam, to to, że próbowałam nagrywać tą kamerką, ale niestety jakość to nie było to. Na pewno jakość była gorsza od tego, co mamy tutaj. Czekajcie, bo się kurna obróciliście od mojego kiknięcia. No i co? I to tyle. Wrócę jutro. Dziękuję, że tu jesteście i do zobaczenia. Hej, we wtorek wróciłam z pracy. Jest 7 stycznia, chodźmy złożyć życzenia małżowi wszyscy razem. <gasps> What was that? Usłyszałam jakieś huknięcie. What was that?
Oh.
Oh, you made it very aggressive. Happy birthday! No?
No.
Oh, I'm trying to do a vlog.
A vlog?
A vlog! So, happy birthday.
Thank you.
Wszystkiego najlepszego. Tu mamy małe dekoracje, zobaczcie. O, dekoracyjki tu i tam. I jeszcze tam. I balony, które pies przebija. I to tyle. Chłopcy są teraz w szkole. Wtorki ogólnie są takie mega takimi ciężkimi dniami, bo ja przeważnie jestem we wtorek w pracy. Zanim wrócę do domu, to już jest czasami... Dzisiaj skończyłam o 13, ale przeważnie kończę o 14 i wtedy mam godzinę do odebrania chłopców ze szkoły. Wracamy do domu jakoś tak 15:30. O 16 wychodzimy z domu na ich zajęcia Krav Maga i nie ma nas w domu gdzieś tak do godziny 18. I potem jest szybko jedzenie, mycie, spanie, czytanie książek i to tyle, koniec dnia. Kurna, poszłam po schodach i się zmęczyłam normalnie. Normalnie trzydziecha w tym roku, powiem wam, przeraża mnie to. Taka kondycja, właściwie jej brak w mojej osobie. No ale cóż, co ja zrobię? Dobra. A jeszcze powiem, że nie wiem, czy dam radę wrócić do tego dzisiaj, do nagrywania dzisiaj. Ale spokojnie, jutro mam 2 dni wolnego. Jutro mam 2 dni wolnego, kurna, jutro i pojutrze 2 dni wolnego. Więc będę nagrywać. Może jutro pojadę do polskiego sklepu. Zobaczymy, co tam mi się uda dorwać. Może jakieś ciasto. Mam ochotę na jakieś dobre ciasto. Nie wiem jeszcze jakie.
I to tyle. Wrócę jutro. Buziaki. No hej, jest środa, szykuję się właśnie na zabranie chłopców do szkoły. Potem jedziemy, kurna, wymienić oponę w samochodzie. Przy okazji zajedziemy do polskiego sklepu. I pomyślałam sobie, kurna, jak ja się tu szykuję, to możemy się uszykować razem, prawda? No bo czemu nie? Dobra, teraz sobie nałożyłam w ogóle ten Six Peptide Skin Booster. Nie wiem, czy wy to widzicie tam. Teraz sobie nałożę troszeczkę z tej samej firmy 2-in-1 Poreless Power Liquid i to zmniejsza, co to za kurna kłak był? To zmniejsza pory i nawilży Wam też skórę, że ta skóra będzie fajna, chociaż skóra już jest fajna po samym tym Six Peptide, cokolwiek to kurna jest. Teraz sobie, póki jeszcze ta skóra jest mokra, wjedziemy sobie ze śluzem Ślimora. Ja uwielbiam te kosmetyki. Frost i mówi Jesus, bo no tutaj nie jest to takie, wiecie, że tak często się to wydarzuje, że tak powiem. Tutaj sobie teraz nałożę znowu ten kremik, co mam, rozświetlający, nawilżający od Florasis. Zobaczcie, tu tego jest tak malusieńko, tak malusieńko tego jest, no ale dobra, ale jest. Nadal nie zdecydowałam, czy to zamówić, czy nie. Chciałam próbować koreańskie kosmetyki. Ja nie wiem, co to w ogóle za różnica. Koreańskie, kurna, chińskie, bo wy pisaliście właśnie, że to nie jest koreańskie, to jest chińskie. Nie wiem, co za różnica, bo jeśli coś działa, to kurna może być nawet i... Nie wiem, może być nawet kurna... Nawet nie mam pojęcia skąd, żeby nikogo nie obrazić. Wiecie, co jest durne moim zdaniem? To, że trzeba tak bardzo uważać, co się powie, co się zrobi, bo ludzie są bardzo szybcy do oceniania innego człowieka. Mimo tego, że widzą taki na przykład 5-minutowy filmik, bardzo szybcy są do oceniania, do skakania ci dosłownie w gardło, że tak powiem, za to, że coś źle wymówiłeś, wymówiłaś, że coś źle powiedziałaś, że coś kogoś mogło obrazić i tak dalej. No, ten świat moim zdaniem troszeczkę zwariował, tak mi się wydaje, ale no co? Co mi kurna tego? Nałożymy troszeczkę glowtiona, bo dzisiaj, wiecie, dzień wolny, trzeba o siebie troszeczkę zadbać. Bo normalnie, kurna, kończy się ta tubka. Normalnie w tygodniu to tego nie robię, bo po prostu mi się nie chce i nie mam czasu, bo przeważnie idę do roboty. Ale jak mam wolne, to czasami coś tam się wydarzy. Zobaczcie, jakie to jest piękne. O, która jest godzina? 11 po. My wychodzimy z domu o pół do. Dzisiaj w ogóle będę próbowała nowe spodnie z Moose Lover. Mam nadzieję, że są fajne. To są takie niby takie spodnie, wyglądają jak do jogi, ale oczywiście je będę nosić na co dzień, o ile będą na mnie pasowały, bo przeważnie jak zamawiam takie spodnie, to one są zawsze na mnie za krótkie, a ja lubię spodnie, jak one mi tak, jak one po prostu sobie leżą na butach, leżą sobie na stopie. Ja takie uwielbiam, a nie jakieś kurna za krótkie, że jakby była normalnie woda w piwnicy.
Na TikToku są wiralowe, kurna, spodnie jeansowe. I zamówiłam. Zamówiłam nie te, co chciałam, bo nie było mojego rozmiaru w odcieniu, który chciałam, denim blue, a nie było. Zostały chyba tylko dwa rozmiary, więc mówię, dobra, no kurna, no co zrobię? One mają być, nie wiem, mega rozciągające się, chyba bawełniane? Może gadam z dupy teraz, ale nie wiem. No podobno mają to być najwygodniejsze spodnie i wszyscy się nimi mega jarają. Kosztowały 28 funtów, więc mam nadzieję, że są ok. Po prostu jak nie będą ok, to je odeślę, bo po co będę kurna marnować kasiurę, bo jak coś na mnie jest za duże, to na mamę też będzie za duże. Myślę, że jak mi coś nie będzie pasowało, to mojej mamie też nie będzie pasowało, jeśli chodzi o ciuchy. Chociaż myślę, że my mamy takie niby podobny styl z moją mamą, ale jednak inny. I szczerze to nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałam mamę noszącą dżinsy. Nie wiem, dobra. Hej, moje słoneczka, dzisiaj jest czwartek. 2 dni wolnego dosłownie przeleciały, jakby to było tylko kilka godzin. Dzisiaj tak naprawdę nic nie robiliśmy. Co zrobiliśmy? Chłopcy poszli do szkoły, ja i mąż poszliśmy na spacer z psem. Zaczęliśmy w ogóle zdrowe odżywianie. Zdrowe odżywianie, postawiliśmy sobie gol, zero słodyczy, chociaż miałam dzisiaj kostkę ciemnej czekolady, czy jak to się nazywa, gorzkiej czekolady. Zdrowe odżywianie, zero alkoholu, gazowanych napoi, no wiecie, przysmaków i tak dalej. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Zaczęliśmy wczoraj. Dzisiaj dalej to no wiecie, ciągnęliśmy, także nie poddaliśmy się po pierwszym dniu. I zobaczymy. Zobaczymy, co to wyjdzie. Mamy nasz cel taki, żeby go osiągnąć. Aż mi się kurna odbiło. Nasz cel jest taki, żeby go osiągnąć do marca. Zobaczymy. Zobaczymy. Ja trzymam za nas kciuki. Ja trzymam za nas kciuki. Bo wiecie co, ja jestem ogólnie leniwą osobą. Mi się nie chce. Ja kupiłam tą kurna bieżnię i mi się nie chce na niej zapitalać. Naprawdę mi się nie chce, ale myślę, że będę musiała, bo inaczej do tego nie dojdę. Sama dieta mi nie pomoże. No i co? I później byliśmy w domu. Przyszły mi dzisiaj dwie nowe buteleczki perfum. Teraz czekam w ogóle na dostawę, czekam na kuriera, bo ma mi przywieźć ma mi te wiralowe spodnie jeansowe, kurna, z TikToka i zobaczymy, czy one będą dobre. Ostatnio sobie też zamówiłam spodnie z Vinted. Ja ogólnie tak nie przepadam za Vinted. Nie wiem jak wy. Christo ma normalnie, ja nie wiem, uzależnienie od tej stronki, od tej aplikacji. I wiecznie albo coś zamawia, albo sprzedaje. W kółko. No, dosłownie on ma obsesję na punkcie tego. Ale ostatnio sobie szukałam spodni i znalazłam, no i sobie kurna zamówiłam i są idealne za 4 funty. Wow, sztos. Co jutro do pracy mam? Na 5 rano. Kurna, na 5 rano. Skończę o 13, przynajmniej będę miała jeszcze taką, wiecie, dodatkową godzinkę, 2 godzinki z Chrisem, zanim on pojedzie do pracy.
W sobotę znowu do pracy idę na popołudnie i w niedzielę wolne. Na niedzielę mamy już plany. Na niedzielę pojedziemy, kurna, do kina obejrzeć Sonika. Chłopcy bardzo chcą obejrzeć Sonika i chcą też obejrzeć ten musical. Czy jak to się nazywa? Takie, wiecie, przedstawienie jakby. Nazywa się Wicked. Ej, kamera się przesunęła w bok. Hello. O, dobra. <laughs> Patrzcie, to jest fajne. No i to tyle chyba z dzisiejszego dnia. No nic tak naprawdę nie robiliśmy. Takie mieliśmy ogólnie ogromne plany. Mieliśmy pojechać na wysypisko śmieci, wyrzucić nasze graty, które są tutaj niepotrzebne. Mieliśmy pojechać do sklepu, kupić nowe poduszki do salonu, bo dalej mamy świąteczne, mimo tego, że wszystkie inne świąteczne rzeczy już zostały odłożone. Co jeszcze mieliśmy zrobić? Nie wiem, ale w ogóle było tak zimno. Było mega dzisiaj zimno. W Ashford padał śnieg, u nas tylko deszcz. Wczoraj wieczorem jeszcze Chris do mnie dzwoni, zobacz, jak pruszy śniegiem. I tam mówiłam, Boże, no to zaraz może do nas przyjdzie, ni huhu. Nic u nas tutaj nie było. No ale dobra, ja uciekam. Wrócę jutro, buziaki. Hej moi kochani. O mamuniu, mam kurna czkawkę. Co? Dzisiaj jest piątek. Właśnie sobie się... O ja pitole, chyba tego nie zrobię. Siedzę sobie na stronce z Ikei i próbuję zamówić drugą szafkę. Wiecie, co zrobiłam? Wiecie co? O mamuniu, wiecie, co zrobiłam? W listopadzie zamówiłam szafkę do przedpokoju na buty i mówię, dobra, poczekamy na Black Friday. Black Friday. <laughs> Może cena pójdzie w dół. Kurna, tak czekałam, że się wyprzedało, cena w dół nie poszła i dopiero teraz właśnie to wróciło znowu, że można zamówić, więc zamawiam. Na szczęście teraz można robić to, że się... Co ja pierdzielę. Za 5 funtów się odbiera to z parkingu Tesco i my mamy Tesco dosłownie prawie że pod domem. Także tak zrobimy. Zamówię teraz i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już będzie do odbioru. Ostatnio nam się udało. Kurna, męczy mnie to dalej, nie chcę odpuścić. No i dobra, co mówiłam? No, ostatnio nam się udało, że <laughs> udało nam się, że pan, który miał dostarczyć to właśnie do pod Tesco, byliśmy jego jednymi odbiorcami, więc zadzwonił do mnie i zapytał się, czy chcę, żeby po prostu przywiózł nam do domu i się kurna udało. A to jest, nie wiem, czy to będziecie widzieć. O, to jest szafeczka, którą zamawiam. I co? I muszę ją zamówić. Zobaczymy w ogóle, kiedy będzie ten. Najbliższa dostawa. Ja pitole, nienawidzę mieć szkawki, nienawidzę. Nie wiem w ogóle z jakiego powodu kurna ją mam, ale jej nienawidzę i mnie denerwuje. Matko i córko, ja? Czekajcie, czy ja jestem podłączona? Kurna, no nie jestem, czekajcie. Uwaga.
Jestem. Dopiero mi ta czkawka przeszła. Czy wy sobie to wyobrażacie? Ta czkawka trwała dosłownie chyba, kurde, z 40 minut. I co bym nie zrobiła? Nie działało. Nie działało. Zdążyłam się wykąpać, zdążyli nam przywieźć zakupy, zdążyłam to wszystko odłożyć, zrobić dzieciom kolację. Kurna, nie wiadomo co. A, jeszcze nawet posprzątałam i łazienkę. Tak, posprzątałam, kurna, łazienkę. Zastanawiam się, czy robić pazury. Zobaczcie, bo mam, kurna, odrost. Ale tak niby mi się chce, ale mi się nie chce. Nie wiem. Nie wiem, co robić. Zostawić może dostępny? Nie, no chyba zrobię. Zrobię, bo zobaczcie, jaki kurna odrost tutaj na pół kilometra. Normalnie odrost mam. Co jeszcze? Wkręciłam się w nowy sezon Squid Game. I to kurna oglądam, jakaś psychopatka, ale co tam, co tam, co mi kurna, co mam innego do roboty. Także przez to, że jutro nie muszę wstawać wcześnie rano, będę to oglądać dzisiaj wieczorem, może razem z robieniem pazurów. I co? Dzisiaj nic takiego... A, jedyne co jeszcze zrobiliśmy, to zmieniliśmy moją lokalizację. Wróciłam do swojego oryginalnego miejsca, gdzie zaczęłam po remoncie, że tak <laughs> powiem. Byłam tutaj, później pomyślałam, a może będzie to lepiej wyglądało. Po drugiej stronie zamieniliśmy się, ale dzisiaj myślimy nie. Wracamy z powrotem do tego samego miejsca, także wróciliśmy. Co jeszcze? Nie wiem. Kupiłam perfumy na TikTok Shop, kurna, YSL, YSL co? YSL, kurna. I nie wiem co dalej. YSL. Nieważne, takie o, YSL. Bardzo ładnie pachną, bardzo mi się podobają. Ale ja wiem, że na TikToku można dorwać mega deale. Ja nie wiem, czy to po prostu był mega deal, czy to jest po prostu podróba. Sprawdzając różne linki i tak dalej z filmikami na YouTubie, z filmikami kurna na TikToku, no to wyglądają na oryginalne, trzymają się bardzo długo. No ale ludzie w komentarzach mi piszą, że to podróby i nie wiem, nie wiem. Przez to, że cena była niska, dlatego piszą, że to podróby. No ale kurna, ja będę sobie wierzyła, że to dalej prawdziwe, bo jestem z nich zadowolona, że tak powiem. No i co? Idę. Idę, kurna, poskładam ten filmik już, myślę. Poskładam dzisiaj już ten filmik i go sobie dodam tutaj na ten kanał. Kanał, no to tutaj dodam, bo jutro idę do roboty na popołudnie i co? Nie wiem, nie dam rady nic nagrać. Także dzięki, że tu jesteście. Dajcie znać, czy takie długie, takiej długości filmiki są ok, czy mają one być krótsze, czy chcecie jakieś inne rzeczy tutaj widzieć, czy co. I do zobaczenia za tydzień albo za kilka dni, nie wiem, buziaki.